No wejdź dalej, bo ja tu też chcę zobaczyć, jak to się robi.
Bierzesz, o, masz tutaj na przykład.
No. To pokaż, wejdź.
No, ja nie będę się kąpał. Bierzesz tak, o to bierzesz, bierzesz szampon, o, mam szampon, jeszcze ten,
To ja twój wezmę.
Nivea, no.
cały te bierzesz, mogę pokazać, tak.
No to pokaż.
O, siedzisz tutaj, na początku,
Dla Krzyśka pokaż. Usiadaj.
E, jeszcze trzeba się rozebrać.
A.
na początku o, bierzesz, o, woda ciepła, a tu jest ustawione i patrzysz, jaka jest temperatura wody, odpowiednia, czy jest gorąca, czy ciepła, cieplejsza, bierzesz szampon,
Czy, czy letnia?
Pokrzywowy najlepiej.
bierzesz tą gąbkę na głowę, nie musisz tego pryskać, bo to jest y, ogółem na lato, zimną wodę, żeby jak gorąco, żeby to y, ten pot płukał się.
Górną.
Bierzesz te, zamykasz, o tak zamykasz z tamtej strony,
Patrz, Wojtek ciebie uczy, szkoli.
Profesor.
z tamtej strony siedzisz, masz te pierwsze, y, bie- o, ja mam o, gąbeczką się myłem.
A czo, czemu taka brązowa?
O temu?
No, a co ty szorowałeś, że brązowa?
Nie muszę wypłukać, bo to, to jest do pięt.
A.
O to tak, zobacz, to do pięt.
Pokaż.
Ja myślałem, że ty szorowałeś, wiesz co.
Nie.
Ale jak fajnie.
Fa- a? Może pora wyszorować pięty, Krzysztof?
O, siedzisz, ale poczekaj, daj mi skończyć.
No. A ja przepraszam Wojtek. Ale czek!
Daj mu skończyć!
Siedzisz, ja oszorowałem całe te, wziąłem te, wziąłem sobie te, do, całe naokoło pięty sobie szorowałem. Cały brud musi odejść, by tej kurwa grzybicy pięty nie było. Słuchaj się mądrego, mądrego człowieka.
Brawo, brawo, brawo! No, widzisz?
A to co?
Pianka do golenia. To zostaw.
Byś się ogolił właśnie, ty. Teraz już wiesz, jak używać?
Wiem.
No.
Pierwsze wsiadasz, nie musisz tam od razu ustawiać sobie wodę w rękę, całe te, możesz położyć na chwilę, wchodzisz do środka, siadasz, bierzesz y, swoją gąbkę na głowę, myjesz głowę, później pukasz głowę.
Tą słuchawką, nie musisz tym górnym deszczownicą.
Tak, tak, nie możesz, bo to jest na lato.
Nie musisz tym górnym.